Cześć, tutaj ja piorunko lol. Jak oglądaliście wczorajszą piosenkę, to już wiecie, że y, będzie dzisiaj kolejny odcinek i zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. I zagramy dzisiaj z dwie gierki i będę się z wami żegnał, a więc zostawiajcie może dzisiaj pięćset łapek w górę i subika z dzwoneczkiem. A więc możemy już zacząć. Jak widzicie, już jest nowy sezon i mamy nowy karnet. Ja już sobie kupiłem ten y, nowy karnet. O, co to? A więc jak chcecie więcej takich odcinków z Brawl Stars albo z innych gier, to napiszcie w komentarzach. I możemy już rozpocząć. Dobra, najpierw zagramy Barleyem. Może wykonamy jedną misję. Ja bardzo dawno nie grałem Barleyem, a więc jak słabo będzie mi iść, to... Yy, to ja nie wiem. Ale powin, powinno mi dobrze pójść. Albo jednak może gorzej pójść. Ale chyba nie. O, już mój teammate zginął. O nie, lagi. Dobra, już jest mój teammate i teraz musi być wygrywana gierka. O. Teraz może zabijemy tą Nitę. Nie, chyba. Albo zabijemy. O nie, zginąłem. O, przegraliśmy, ale drugie miejsce jest, więc i tak dobrze. Zagramy jeszcze jedną gierkę i będę się żegnał z wami.
Dobra, może teraz chyba znów zajmiemy trzecie albo drugie miejsce, albo nie wiem. Ja myślę, że gdzieś drugie. A w, tym, a w tamtej rundzie ani razu nie zginąłem, więc bardzo dobrze było. Znaczy raz chyba zginąłem, chyba na końcu zginąłem, jak dobrze pamiętam. O nie. O, zabijemy bossa. Trzy, daj, trzy darmowe cuby i teraz idę się... Chyba tu jest mister P. O. O nie. Ten mister P mnie za chwilę zabije. Albo nie. Nie wiem. O, mały ten ludzik mister P. Mam nadzieję, że mnie nie zabiją. Tak od razu. On, Nani i Tik. Nani to na luzie zabije, ale Tik może być ciężej. Teraz bardzo dużo na mapie gra Tikami ludzi. Nie wiem dlaczego. Chyba Tik teraz jest dobry na tą mapę. O. I wygram to. O. I udało się. Będę się już z wami żegnał. Jak będziecie chcieli więcej takich odcinków, to zostawiajcie łapki w górę i już się z wami żegnam. Pa.